Jeśli ktoś choruje na serce, na raka czy na nerki, to ludzie często chcą mu pomóc, współczują mu, otaczają go jakąś opieką. Natomiast jeśli ktoś choruje na mózg, no to tak dobrze już nie jest. Często ludzie są wtedy zdystansowani, może nawet agresywni, a czasami się śmieją. Dziś chciałbym powiedzieć, jak rozmawiać z chorymi, którzy mają urojenia. Jak skłonić ich do leczenia. Kiedy tacy chorzy są niebezpieczni dla otoczenia. Czy można ich leczyć bez ich zgody? Ja nazywam się Maciej Klimarczyk, jestem lekarzem psychiatrą i seksuologiem. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Jak rozmawiać z chorymi z urojeniami? Urojenia to fałszywe sądy o chorobowym podłożu, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Ale przypomnę, że nie da się przekonać chorego z urojeniami, że się myli. Nie jest to cel takiej rozmowy. Celem rozmowy jest nakłonienie chorego do podjęcia leczenia. Jak to zrobić? Jest kilka zasad, z którymi, którymi chciałbym się z Wami podzielić. Zasada pierwsza. Nie potwierdzajmy urojeń chorego. Co czasem się zdarza. Niektórzy dla świętego spokoju mówią, tak, masz rację, jest tak jak mówisz. Nie róbmy tego, ponieważ to utwierdza chorego w jego chorobowo zniekształconym świecie. Zasada druga. Szczerość i takt. Ja rozmawiając z chorymi staram się być szczery i powiedzieć to, co myślę. I często tak mówię, że rozumiem, że pan czy pani tak odbiera ten, to wydarzenie. Ja uważam, że ten odbiór jest nadinterpretowany, zniekształcony chorobowo i chciałbym w jakiś sposób pomóc. Istotne jest to, żebyśmy z chorym byli szczerzy i nie oszukiwali go. Czasami zdarza się, że przychodzą do mnie rodziny i proszą, abym nie mówił, że jestem psychiatrą, tylko na przykład alergologiem czy yy, reumatologiem yy, i tak dalej. Nigdy oczywiście tego nie robię. Ja rozumiem te rodziny, ale nie robię tego, ponieważ nieszczerość na samym początku nie może w przyszłości zaowocować podjęciem przez chorego współpracy opartej na wzajemnym zaufaniu. Kolejna zasada to takt. W rozmowie z chorym należy być taktownym. Komunikat typu jesteś chory, idź się leczyć albo idź do psychiatry, no nie jest taktowny. Chory może to odebrać jako zniewagę. Lepsze są komunikaty typu martwię się o ciebie, chcę ci pomóc, niepokoi mnie twoje zachowanie, w jaki sposób mogę ci pomóc i tak dalej.
Jedna ważna uwaga. Chorzy psychicznie, chorzy, którzy mają urojenia, najczęściej czują się źle. Wyobraźcie sobie, że ktoś was śledzi, ktoś was goni, jest jakiś podsłuch. Jak się wtedy można czuć? Często towarzyszy silny lęk, napięcie, niepokój, czasami bezsenne noce. Jeśli rozmawiam z chorym, to często jakby ten argument wyciągam i mówię, jeśli włączymy leczenie, to ja oczekuję, że pana, pani samopoczucie poprawi się, lęk zredukuje się, napięcie ustąpi. Najczęściej chorzy z urojeniami podejmują współpracę z lekarzem, jeśli ten jest szczery, otwarty, a rodzina również taktowna. Zdarza się czasem, że chory nie chce się leczyć. Czy można leczyć chorego bez jego zgody? W trzech przypadkach tak. Reguluje to ustawa o ochronie zdrowia psychicznego i podam wam te przypadki. Przypadek pierwszy. Jeśli chory stanowi zagrożenie życia dla siebie lub życia i zdrowia dla innych osób. Wtedy powinniśmy wezwać pogotowie i chory taki powinien być umieszczony w szpitalu na oddziale psychiatrycznym, nawet bez jego zgody. Przypadek drugi jest następujący. Chory nie stanowi dla siebie zagrożenia, ale są objawy choroby psychicznej i brak podjęcia leczenia może spowodować pogorszenie jego stanu zdrowia. Konkretny przykład. Dwudziestolatek wyjeżdża na studia, tam pojawiają się pierwsze objawy choroby psychicznej, z tego powodu rzuca te studia, wraca do domu, źle funkcjonuje, izoluje się od otoczenia, zrywa, zrywa wszelkie kontakty, nie chce widzieć lekarza, nie chce się leczyć. Wtedy rodzice mają dwa wyjścia. Albo się temu przyglądać, aż jego stan się będzie pogarszał i pogarszał, albo leczyć go bez zgody. Jak to się robi? Składa się wniosek do sądu rodzinnego i nieletnich, do którego dołącza się zaświadczenie lekarza psychiatry o istnieniu choroby psychicznej. I to sąd decyduje o leczeniu bez zgody. Przypadek trzeci. Jeśli chory z powodu zaburzeń psychicznych nie jest w stanie zaspokajać samodzielnie podstawowych potrzeb życiowych. Tutaj również mamy dwa wyjścia. Albo się temu przyglądać, nie robić nic i czekać, aż na przykład chory umrze, albo wszcząć procedurę o leczenie bez zgody. Robi się to dokładnie tak samo poprzez sąd, jak w przypadku poprzednim. Kiedy chory psychicznie jest niebezpieczny dla otoczenia? Najpierw jedna ważna uwaga. Otóż, jeśli weźmiemy pod uwagę całą populację osób chorych psychicznie, to nie można w żaden sposób wykazać, że jest to grupa ludzi bardziej niebezpieczna niż, niż ludzie zdrowi. Natomiast jest to grupa na cenzurowanym. Jeśli jakiś, y, jakoś przestępstwo popełni osoba chora psychicznie, to wtedy wszystkie media o tym piszą, a słowo wariat i szaleniec odmieniane jest przez wszystkie przypadki. I tego typu sytuacje o charakterze sensacji utwierdzają ludzi w nieprawdziwym przekonaniu, że jest to grupa szczególnie niebezpieczna dla otoczenia. To jest nieprawda. O wiele bardziej niebezpieczna jest grupa osób z wysokim poziomem demoralizacji albo o bardzo radykalnych, ekstremistycznych poglądach. Czasem może się zdarzyć, że chory stanowi zagrożenie dla otoczenia. Jakie to przypadki? Dwa główne. Przypadek pierwszy, jeśli chory jest pobudzony psychoruchowo. Przypadek drugi, jeśli chory wypowiada urojenia o niebezpiecznej treści. Na przykład, że powinien kogoś zabić, albo zabić siebie i jeszcze kogoś przy okazji. Mamy wtedy do czynienia z tak zwanym samobójstwem rozszerzonym. Nie są to przypadki częste, ale możliwe do zaistnienia. Co wtedy robimy? Powinniśmy jak najszybciej wezwać pogotowie i chory powinien być hospitalizowany. Moi drodzy, chorzy psychicznie mają taką samą godność jak wszyscy ludzie. Tak samo potrzebują od nas wsparcia, pomocy, leczenia. Czasem zdarza się w szczególnych przypadkach, że musimy leczyć takie osoby bez ich zgody. Ale co ciekawe, często zdarza się, że po podjęciu leczenia chorzy współpracują. I to jest naprawdę przypadek dosyć częsty. Chorzy psychicznie czasami mogą być groźni dla otoczenia, wtedy tym bardziej powinni trafić do szpitala. Ale statystycznie rzecz ujmując, jako grupa, populacja, chorzy psychicznie nie są wcale bardziej niebezpieczni niż osoby zdrowe. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli temat wydał Wam się interesujący, subskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz albo łapkę w górę. Jestem też na Facebooku, adres psychiatra, seksuolog Bydgoszcz.